Teraz pokażę chyba największe sztosy na Amigę, jakie są. Jedne z najrzadszych gier. Tu jest jedna z nich. Możecie zobaczyć. To jest bardzo rzadki tytuł. Zeppelin, żartuję. dziewięć tytułów będę pokazywał. E, nie chcę ich pokazać. Po kolei pojedynczo będę wyciągał. I to są jedne z lepszych w moim zbiorze. Mam jeszcze dużo innych, ale te są jedne z moich ulubionych. Trochę zakurzone, bo nie używane długo. Amiga nie wyciągana. Grane jest teraz e, PlayStation pięć i, i Super Nintendo, ale, ale za niedługo będzie znowu Amiga ogrywana. No i zaczynamy. Gra numer jeden, to wyrzucamy do śmieci tego krapa. Dla mnie sztos i rzadkie. Jeśli chodzi mi o sztosy, to że gry rzadkie i Baby Joe. To jest gierka platformowa w idealnym stanie. Baby Joe is going home. Na Amigę pięćset, na wszystkie. Loricel. Dobry wydawca. Takie gry jak Jim Power. Tutaj mamy screeny z gry. One są wyciągnięte, ja mam w protektorach, ale nie będę wyciągał ich na filmie. Um, tutaj jest Baby Joe. Taka platformówka, taki Chuck Rock dwójka, tylko gorsza, no gorsza gra, ale jest naprawdę dobra, nie jest bardzo dobra. dziewięćdziesiąty rok, czy dziewięćdziesiąty pierwszy, zaraz zobaczymy. Jedna dyskietka i zobaczymy, co jest w środku. Tutaj mamy e, pudełko. Zobaczcie, w jakim jest stanie. W takim pudełeczku. Obwoluta była z tyłu. Mamy. E, teraz otworzymy pudełko i zobaczymy, co jest. Będzie jedna dyskietka na pewno. Tak. Baby Joe. dziewięćdziesiąty pierwszy rok. No jest instrukcja i chyba tylko tyle.
Ale jest naprawdę ciężko znaleźć tą grę w takim stanie. I żeby była jeszcze po angielsku. Chociaż widzę, że to jest po francusku, jest po angielsku. Ale to jest angielskie wydanie na pewno. Nie przechodzę gry, jest przetrudna. Ale nie wiem, czy do drugiego levelu dochodzę. Cena? Nie wiem, koło, koło tysiaka, tysiąca złotych. Jak będę mówił ceny, to w złotówkach. Mniej więcej. Ja nie, nie, nie znam się aż tak, żeby gry wyceniać, ale coś tam sprzedaję. Jakbym wystawił w takim stanie, tylko tutaj jest przetarte trochę, ale tak to jest idealne. Czy to jest po angielsku? Tak, to jest po francusku, a to jest po angielsku. Dobra, to mamy pierwszą. Zostało osiem gier. Ciekawe, czy ktoś będzie wiedział, jaka będzie ostatnia gra najrzadsza na Amigę. Jedna z najrzadszych gier na Amigę. O. Baby Joe jest. Następna. Chyba najlepszy shmup na Amigę. Ekskluzyw. Nie wyszedł na nic inną. Stan nic inny, żaden inny system. Stan idealny. Apidya. W dużym boksie jest jeszcze Team siedemnaście. To jest Playbyte wydanie, a jest wydanie z Team siedemnaście w małym boksie. Gdzieś go miałem. Ale chodzi o to, to jest oryginalne O G. Patrzcie się na to. Piękne. Na wszystkie Amigi. Pudełeczko jest idealne. Graficzka na pudełku piękna. Bym to powiedział, to jest taki Dark Souls shoot 'em upów. Jest tak trudne. To jest boss chyba w drugim levelu. Tutaj pierwsze levele. Naprawdę gra jest top. dziewięćdziesiąty drugi rok. Zobaczymy, co jest w pudełku. Pudełeczko, tak jak mówię, stan idealny. To mi się udało kupić rok temu czy ileś. Dwie dyskietki, o ile się nie mylę. Nawet nie wyciągane. Bo mam gram wersję z Team siedemnaście, bo jest łatwiejsza. Ta oryginalna jest trochę trudniejsza. Team siedemnaście, tam drugie wydanie jest łatwiejsze. Tutaj jest instrukcja. W pudełku jest instrukcja.
I dwie dyskietki. Dysk drugi, dysk pierwszy. dziewięć jeden, dziewięć dwa. Nie wiem, czemu są dwie daty. Podejrzewam, że jest może na przełomie roku wydana, albo w dziewięćdziesiątym pierwszym wyszła ta, a w drugim ta druga edycja. <clears throat> Tu są jakieś śmieci, miałem w pudełku, ale to zostawiam. No, gra sztos. To jest, to jest chyba najlepsza, jedna z najlepszych gier na Amigę. No i stan jest perfekt. Naprawdę. Apidya. Następna. Teraz będę cały czas się powtarzał. Jedna z rzadszych gier i z droższych do kupienia na Amigę. A tak wrócąc do Apidii, ile Apidya? tysiąc złotych. W tym wydaniu, w takim, takiej jakości, może więcej, bo Baby Joe z osiemset to to może z tysiąc dwieście złotych. Spokojnie, ale to nie jest do sprzedania. A ta następna, najrzadsza gra, najrzadsza, jedna z rzadszych, bardzo mało kopii wydanych. Traps and Treasures, Chrysalis, super wydawca, super gierki, Amiga, jeden megabajt tylko, czyli nie zagracie na pięćset. No, stan tego jest dobry. Tamten był idealny, to ten jest dobry. Tutaj ma problem ta gra. Tutaj ma róg wy... trochę nadszarpnięty i ten dolny. A tak to jest wszystko. Też za nią, ja za nią trochę dałem. Za Apidię dałem czterysta złotych. Za to dałem pięćset, osiemset złotych chyba. E, zobaczmy, co jest w środku. No to jest to, co będę pokazywał, to to są brylanty gier na Amigę. To są najlepsze gry. Nie pokazałem tyłu, zaraz pokażę. Zobaczymy, co będzie w środku zaraz. Obrócimy tył. Co to jest za gierka? Chyba najładniejsza platformówka na Amigę. Są przepiękne tutaj ten, e, sprite'y czy ekrany. Animacje są przeidealne. Dość trudna gra i chyba dość krótka. krótka. Przeszłem może dwa światy. A czytałem, że dość krótka gra. Zrobił to gościu w Niemczech. Wydanie angielskie, bo to jest dużo wydań niemieckich też, bo ona w Niemczech się sprzedała i wydana była więcej. No i co mamy w tym? Mamy małą instrukcję.
Czarno-białą, parę kartek. Takie opisane bronie, rzeczy, bo tu zbiera się e, takie ma się kieszeń i w kieszeni nosi parę rzeczy, jakieś itemy, klucze i te sprawy. Trudna gra, ale jest prześliczna gra, jeśli chodzi o grafikę i animację. Dwie dyskietki. No i ta instrukcja. I to jest Traps and Treasure. Który rok? To jest końcówka chyba wydania na Amigę. Tak, dziewięćdziesiąty czwarty rok. Dobra. To taka pierwsza bombka. To jest naprawdę top gierka. Następna. Nie wiem, czy droga gra. Ja jeszcze wrócę. Traps and Treasure. Cena. Nie wiem. <laughs> Około dwóch tysięcy. Półtorej, półtorej tysiąca złotych. Następna gra jest rzadka, jest rzadko spotykana. Czy ona jest droga? Nie wiem, bo jej nie ma. Mam kopię, mam kopię prawie idealną. Ten box jest taki dziwny, a ta gra to jest U G. To jest taka gra symulator windy, tylko w prehistoryku. Space Taxi taka gra była na Amigę, na Commodore i na starsze systemy. A to jest y, lata się windą prehistorykiem i przewozi ludzi między pię-, piętrami. E, strasznie dużo plansz. Dość trudna gra. Trochę pograłem, ale szczerze, gierka za trudna. No i nie było czasu, grało się w Traps and Treasure, Apidie, Baby Joe trochę, to też trochę, ale to nie jest. Tak się prezentuje przód. Play by. To jest cena, ale to nie jest ta cena. Tył. Takie dziwne pudełko. Tak nie pasuje w tej kolekcji za bardzo. Tu jest łuk. Jeszcze go znajdziemy. Bo tutaj jest plansza. I to jest ekran początkowy. Otwieramy. Tak to wygląda. Taki biały kartonik. Mamy dyskietkę. dziewięćdziesiąty drugi rok.
I mam instrukcję. To wygląda jak ksero ktoś by zrobił, no ale taka była instrukcja. Podstawowe rzeczy. Jak to się lata tym helikopterkiem, jakie dane mam te owoce, bonusy. Ktoś sobie popisał kody. Fajny. Fajny ten, to są kody na levele. Nie wiem, ile tych leveli jest, pięćdziesiąt. Ja widziałem chyba sześć, siedem przeszłem. I wyłączyłem. Żona lubi w tą grę grać. I czasem to grywała. Ale tak samo jak ja, ciężko jej to już idzie. U G, cena. No to wszystkie gry będą w podobnej cenie, niektóre trochę droższe. Tak jak mówię, Baby Joe, mój się wydaje z osiemset złotych. osiemset, sześćset złotych. Apidya, kod osiemset złotych, tysiaka. Z tysiąc czterysta Traps and Treasure i z tysiąc złotych za um, Uga. Następna. E, jest tej gry trochę na sprzedaż, ale ja mam tu taki stan, praktycznie igła rozfoliowana i super platformówka, konwersja z P C Engine, a to jest P C Kid od Hudson Soft, Ubisoftu. Hudson Soft kiedyś będziecie widzieć Playbyte, Lorison, Hudson Soft. To są gry, które warto kupować. P C Kid dziewięćdziesiąty, dziewięćdziesiąty pierwszy rok, jedna dyskietka. Chyba jedna z ładniejszych platformówek. To jest Boss. Super kreska. Jest ta gierka na Super Nintendo, też ją mam. Nie, już nie mam. Super. Tylko nie to samo co na Amigę. Ja wolę wersję tą amigową. To tak jakby inna część była na Super Nintendo. A tu jest y, inne levele są i ładniejsze. A że jest na jednej dyskietce, nie ładuje się dużo. Jest instrukcja. Jest instrukcja, mamy instrukcję i zaraz pokażę, co jest w tej instrukcji. Jest tylko tak samo książka skserowana. E, e, już tu staram się znaleźć jakąś muzykę. Nic tu nie ma za bardzo. No to co mówię, te gry co tu mam, to jedna z moich lepszych w kolekcji. A tutaj już jest po francusku, to jest parę, no parę, parę rzeczy po, w instrukcji. Jest dyskietka, P C Kid, No i nie wsadziłem foliki, ale trudno. Mamy tak. No i mamy B C Kid. Damy za Baby Joe, bo jest, jest lepszy od Baby Joe tak naprawdę. Baby Joe to jest tu najsłabszy tytuł, co pokażę. Następne. Nie przepadam za tą grą. Nie jest jakaś rzadka. Dobry stan. B C Kid z osiemset złotych. Tak strzelam. A to jest Dyna Blaster od Hudson Soft. Tutaj znaczek. Jest Ubisoft. To jest też zanim siety robili. Dyna Blaster. Zobaczcie na stan tych pudełek. To jest normalnie igła. To jest taki Bomberman na Amigę. Fajnie się gra z kimś. Prosta gierka. Z czterysta złotych może warta, pięćset. Chyba tu brakuje mi takiej przejściówki w tym pudełku. Mamy gierkę na jednej dyskietce. Brakuje mi takiej przejściówki. Niekiedy były dodawane. Ja tu nie mam tego, żeby podłączyć dwa pady. Dyna Blaster, manual. Jedziemy dalej. Gdzie to damy? No, to się schowa tu. To nie jest e, jakiś hicior. Następna też nie jest jakaś rzadka gra. W bardzo dobrym stanie pudełko, ale gierka, miodność, grywalność dziesięć na dziesięć. To jest jak Traps and Treasure, taka sama jakość, Rough and Tumble. Przegierka. I to jest następna, następny wydawca Renegade. Jeden z lepszych, co wydają na Amigę. Niestety to chodzi tylko na jeden megabajt. Czyli ja miałem na sześćset, jak byłem młody. No nie mogłem uwierzyć, że to jest gra na Amigę. To jest grafika Super Nintendo w tym. Super platformówka. Pokażemy. szesnaście levelów. Który rok? Zaraz zobaczymy, ale musicie zobaczyć grafikę. To jest normalnie niepojęte, co oni zrobili na Amidze. I chyba na jednej dyskietce, o ile się nie mylę. Otwieramy pudło. Co my tu mamy? Nie, dwie dyskietki.
Chcę zobaczyć. Nie ma daty. Dysk drugi. Dysk pierwszy. No i mamy instrukcję w idealnym stanie. Też tu jakaś nie wiadomo czego nie ma w tym. Nie ma plakatów w żadnej w tej grze. Chyba nie było, tak. Dobra, dajemy Rough and Tumble tam. No i teraz jedna z moich rzadszych gier i jedna z moich ulubionych gier za młodu. Z bratem grany Hudson Soft, Playbyte i mamy Yojo. To jest, to jest tytuł do top trzy gier moich. Yojo. Na, to jest numer może trzy, numer dwa mój to będzie B C Kid, a numer jeden z tego za chwilę go pokażę. Tutaj pudełko, bardzo dobry stan, tutaj trochę ono jest trochę dziwne zrobione, bo to jest taki miękki kartonik, a w środku jest taki twardszy. E, no przepiękna platformówka, a najlepsze w koopie, w dwie osoby. To z kimś na Amidze, Super Nintendo grafika, e, dziewięćdziesiąty trzeci rok i temu, to jest końcówka Amigi. Jedyne co mogę powiedzieć, jeżeli ktoś to ma szansę zagrać, to to Traps and Treasure, B C Kid, Rough and Tumble, U G, Apidya, to są musy, sztosy. Nie znajdziecie lepszych gier. No a tu chciałem pokazać, bo ma się miejsce. Tutaj mam takie specjalne jeszcze rzecz z tą grą. Mamy dysk pierwszy, dysk drugi. Mamy kartę gwarancyjną. Mamy instrukcję. No instrukcję oni wydawali straszne biedy wersje. To jest tak samo ksero. No jest komiks. Możesz chłopie pokolorować jak chcesz. Ale tak naprawdę to chodzi o to tu. Nie wiem, czy to jeszcze będzie działało, ale to jest stara plas-, prasowanka. Była dodawana do gry. Można to prasnąć na Na ubranie. Widzicie? O, tak to pod światło. Piękna sprawa, że ktoś to zatrzymał i nie zużył tego. To jestem w szoku. Żeby dziecko miało takie rzeczy i przez tyle lat, jeżeli to miał, nie, nie, nie zrobił prasowanki. No to musi iść tu. I teraz moja najlepsza gierka na Amigę. E, to bez, bez, bez dwóch zdań. E, przeszłem parę razy. Przejdę ją na streamie. Ekskluzyw. Żeby ją wydali teraz na nowe konsole. Moonstone. Niestety nie mam idealnej kopii. No ta gra jest... Wrócę do... <laughs> Zawsze wrócę do Yojo. Yojo. Cena podejrzewam półtorej tysiąca za tą grę. Do dwóch tysięcy z, z tą prasowanką. Tak mi się wydaje. Nie ma ich za dużo. A to... To jest gra szał. Jakie ludzie ceny wystawiają za nią. Ja ją mam taką trochę wyniszczoną, ale sam fakt, że jest pudełko, jestem zadowolony. Brakuje mi tam chyba plakatu z mapą i chyba instrukcji, ale gra działa. Tutaj jest tak, to jest trochę zniszczone, to jest tył. Nie ma nawet screena z gierki, ale tu będą. Tutaj rycerzami. Nie będę chyba musiał mówić nikomu, co to jest Moonstone, ale to jest... Uff. Jak ktoś nie grał, to jest chyba jedna z lepszych gier, jakie zrobili na Amigę. I niestety nie sprzedała się za dobrze. E, mam trochę dyskietek w tym. Ja tu pokażę, ja tu mam oryginalne, ale tu mam kopie zapasowe. Na nich gram. Te oryginalne tu mam zapakowane, a tu mam kopie zapasowe. Trzy dyskietki, one tak samo wyglądają, tylko te są wydrukowane. Tu mamy karty gwarancyjne. I tak jak mówiłem, chyba wszystko. Tak, to jest jakaś wkładka, reklama firmy Mindscape. E, cena. Nie wiem, za moją kopię może tysiąc złotych bym wziął. Nie wiem, bo bym nie sprzedał, bo już bym nie odkupił takiego. Tego, tego nie sprzedaję. dziewięćdziesiąty pierwszy rok. Najlepsza gra na Amigę, jaka może być. Jak nie grałeś, zagraj. Na G O G da się ściągnąć. Mam na pececie. Wyszła na peceta, nie wyszła na inne Atari ani na nic. Moonstone.
Traps and Treasure, Rough and Tumble, Jojo, B C Kid, Baby Joe. No wszystko. I to jest moje top dziewięć, jakie mam. Chociaż mam dwieście ponad gier. To są moje jedne z lepszych. Na razie. Do następnego. Następny znajdziemy trochę z innej, jednego wydawcy, parę gierek z tego samego wydawcy. Tak będziemy robić. Albo z Psygnosis, albo z Ocean, albo z Core Design. Zobaczymy. Na razie.